Uwaga, sprawdzić, co się dzieje przy Azir Plaza.
Potwierdzam. Centrala, powtórz adres.
Azir Plaza, powtarzam, Azir Plaza.
Strzelanina na dachu, strzały przy Azir Plaza. Powtarzam, strzały przy Azir Plaza. Walą jak na wojnie. Potrzebne wsparcie. Centrala, przyślijcie dodatkowe jednostki. Funkcjonariusz w niebezpieczeństwie.
Proszę powtórzyć, proszę powtórzyć. Uwaga, wszystkie jednostki, alarm. Funkcjonariusz przy Azir Plaza w niebezpieczeństwie. Powtarzam, Azir Plaza.
Nikt nie przeżył. Ostatni wystrzał był jak wykrzyknik, który podsumował wszystko, co doprowadziło mnie aż tutaj. Zdjąłem palec ze spustu. I tak to się skończyło. Żeby jednak miało to jakiś sens, muszę się cofnąć o 3 lata, do tego wieczoru, kiedy zaczęło się moje cierpienie. Pracowałem wtedy w nowojorskiej policji, Manhattan, posterunek Midtown Północ, przedsionek piekła.
Kiedy zacznie pan dla mnie pracować, detektywie Payn?
Jako tajniak w jakiejś dziurze, wybacz, Alex. Michelle i mała są ważniejsze. Widzisz? To moja ostatnia fajka. Palenie szkodzi dziecku.
Prawdziwy z ciebie harcerz, Max.
Do zobaczenia, Alex.
Jesteśmy umówieni na pokera w czwartek, tak?
Znów wyjdziesz spłukany. Żyło mi się dobrze. Zachód słońca w piękny letni dzień. Zapach świeżo skoszonej trawy. Głosy bawiących się dzieci. Dom po drugiej stronie rzeki, w Jersey. Piękna żona i córeczka. Amerykański sen, który się ziścił. Kochanie, wróciłem! Ale sny lubią się zamieniać w koszmary, gdy tylko odwrócisz wzrok. Słońce szybko chowało się za horyzontem, a po niebie rozlewał się złowieszczy mrok. Michelle, skarbie, jesteś w domu? Co to jest do diabła? Na ścianie narysowano coś paskudnego, zapowiedź przyszłych wydarzeń. Strzykawka z trucizną, magiczny symbol pełen ohydnych znaczeń.
Słuchaj, ktoś włamał się do mojego domu. Wezwij policję.
Czy to pan Payn?
Tak, ktoś się tu włamał i wciąż jest w środku. Proszę.
Świetnie. Niestety nie mogę panu pomóc.
Kto mówi? Halo?
Nie! Nie dotykaj mojego dziecka! Nie waż się! Nie! Tylko nie dziecko!
Michelle!
Nie! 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 Max!
Nadchodzi. Stój! Policja, rzuć broń!
Umrze cała
Nie, błagam, Boże, nie.
Ciała upadłych aniołów!
Nie, nie, nie. O Boże, Michelle, skarbie! Nie! To było 3 lata temu. W jednej krótkiej chwili straciłem wszystko. Mordercy byli naćpani nieznanym wcześniej syntetycznym narkotykiem, Walkirią. Po pogrzebie powiedziałem Aleksowi, że przechodzę do DEA. Przez 3 długie lata pracowaliśmy nad sprawą Walkirii. Aż wreszcie 2 miesiące temu jeden z informatorów doniósł, że Jack Lupino, szycha z rodziny mafijnej Punchinello, handluje tym draństwem. Przeniknąłem do struktur najgorszej rodziny mafijnej w Nowym Jorku i rozpracowywałem ją.